Rolnik szuka żony. Na jaw wyszły nieznane fakty z życia Rolanda. Nie lada zaskoczenie. Roland wziął udział w 12 edycji programu Rolnik szuka żony. Mężczyzna już od początku cieszył się dużym zainteresowaniem kobiet, o czym świadczy ilość listów, jaką otrzymał od potencjalnych kandydatek. Gospodarz ujawnił szokujące fakty na temat swojej przeszłości. Roland wystąpił w 12. Uczestnik programu podzielił się ostatnio z widzami zaskakującymi informacjami o swojej przeszłości. Wspomniał m.in. o zerwanych zaręczynach, Rolnik szuka żony. Roland skradł serca widzów. Roland z programu Rolnik szuka żony od początku wzbudzał ogromne emocje. Już podczas prezentowania wizytówek wzbudził zainteresowanie wielu kobiet. W wywiadzie dla TVP wyznał, że otrzymał rekordową liczbę listów. Choć widzowie docenili charakter uczestnika show, wielu z nich zarzucało mu, że w wieku 37 lat nadal mieszka z rodziną. Nawet podczas czytania listów od kandydatek towarzyszyła mu mama. Roland zadeklarował jednak, że chce zamieszkać w domu rodzinnym ze swoją przyszłą partnerką. Roland z Rolnika o zerwanych zaręczynach. We wspomnianym wywiadzie Rolnik otworzył się na temat trudnej przeszłości i relacji z kobietami. Doszło nawet do zaręczyn, które ostatecznie zostały jednak zerwane, narzeczona mężczyzny w końcu wyjechała, a ten nie starał się w żaden sposób odbudować tej relacji. Rolnik szuka żony. Roland zaskoczył wyznaniem. Roland wchodził w różne związki, jednak żaden z nich nie przetrwał dłużej niż kilka miesięcy. Swoje niepowodzenia tłumaczy brakiem zaangażowania z jego strony. Uczestnik programu opowiedział również o relacji z pewną dietetyczką, którą poznał na Tawa.
Szybkich randkach. Niestety ta relacja również zakończyła się rozstaniem.